Chodzi z Freljordu.
Nie wiedziałem.
Kurwa.
Au. Bo w Freljordzie. Ale patrz, jaki ładny łańcuch to jest. Bary, ja chcę ci pokazać mój długi łańcuch, a ty mnie bijesz.
Uuu.
Ale ja chcę pokazać, jak wyglądają jej animacje, halo. Why you bullying me?
Weź we mnie coś jedno.
<laughs>
Co to jest? Czemu? Czemu? To jest złe.
Pa, jaki ładny niebieski łańcuch.
Ej, ale nie cofaj się.
Pa, jak moje ładnie wygląda.
It isn't my final form. It isn't final form.
Pary patrz.
Chodźcie tu!
Pary patrz. Pary, ale patrz.
Eee, boli to. Eee, chcesz się bić?
Zdejmuję kaptur.
Czekaj.
Chcesz się bić? Eee, chcę.
Gnoju.
Czekaj, teraz ja się cofnę.
<laughs>
Eee, no ju.
Szmato, mam lagi, bo mam streama na za wysokie ustawienia.
Eee.
Nie cofniesz się.
Taki puls masz ptaka. Nie bij. Nie. Pa, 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 jaki Trixon, widzisz to?
Patent trick.
A, e, e, oj.
Patent.
Odejdź, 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 odejdź. No ty kurwo jebana.
Lód. Muszę. Zapierdol mnie.
Nie.
Dawaj, daj go, robimy go. Dawaj.
O nie, oni mnie biją, mordek, pomóż mi.
Dawaj, ty, y. No już myślałem, że, że surrender dajesz, bo nagle zwiesiło mi się coś. Dawaj. A. O, robię. I cyk, nie zabije mnie.
Ło. Dobra.
Wow, first blood.
Yeah, boy.
Wyjdźcie, jakbyście mogli. Czekaj, ja, ja zrestartuję streama.
Yeah, boy. Invite me, please.
Mhm.
Zapraszam.
Znowu niestandardowo?
No, koks. Ta.
No, będę teraz skiny wszystkiego.
Okej, to czekaj, to jakiegoś innego skina teraz muszę wziąć. Jakiego mam innego skina?
No, już.
Mm.
Myślę, że będzie okej.
Kolekcja, skórki.
Ale nie, bo mordek ja to wyłączyłem, bo miałem straszne lagi w lolu.
No to czego ja bym chciał mieć? Znaczy, z czym ja bym zagrał?
Martek, nie możesz przegrać?
O.
O. Smutek.
Runę pod Sylasa na pewnej postaci. Choć ten skin jest od Barry'ego. Tak samo jak Sylas.
Oczywiście, że tak. Ale mordek, my będziemy grali tylko na chwilę, bo my chcemy zobaczyć tylko, jak one wyglądają, wiesz?
Halo.
Znaczy ona jakoś... Ona jest tanią postacią, ale w końcu od Barry'ego to trzeba używać.
<laughs> Mister Gift.
No. To jest najbardziej.
Nie ma peleryny, what the fuck.
Ale ma chociaż...
Ja chcę zobaczyć, jak mój Timbers wygląda.
Witam.
I dajcie mi wbić szósty level, ok?
No. Ale chociaż ma Z S R R. Znak.
Chcę zobaczyć, jak mój Timbers będzie wyglądał.
Timbers.
Jak Timo.
No to jest... No, Team Ober.
No. Witajcie w mojej kuchni. Siemaszko.
Tak.
Ale nie przejmuj się, to jest tylko... W sensie... Stream jest, o, będzie do końca.
Ty kurwo jebana.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda, okej? Bo nie widziałem, przepraszam.
Dobra. Bij go, Bary. On mnie bije.
Nie mogę.
Nie bij mnie, jestem małym dzieckiem tylko.
Dobra, uderzę go. No ty szmato głupie, nie bij go.
Dobrze. Dzieci dogonić.
Dawaj, pod, wie pod, pod wieżą mnie zrobisz, dawaj.
A ty powiesz, że
Jak mnie zrobisz pod wieżą, to mi jaj.
Dobra.
No dawaj. Dawaj.
Okej, to, to wyglądało spoko, toku. Koks. Jak to emigrujesz ze streama?
Nie macie jaj. Lux, nie masz, nie masz kurwa jaj, żeby mnie zabić pod wieżą.
No nie mam. Jestem kobietą, jako lud.
No tak. Czekałem, aż to powiesz.
A czemu bijesz kobiety?
O Jezu, ten Lux.
A, w końcu on ma urodziny, to może.
Czemu bije kobiety? Bo Lux to nie kobieta, to trans.
Ja nie biję.
Albo nie Luksemburgu.
Zabić!
Zabij go. Execute siadł!
Już.
Kurwa, masz raka.
<laughs> Porobiony.
A, cel.
Na flesza.
To kolega.
Jaki cwul, zaraz ci kurwa zajebie.
A.
Dobrze, to idiota.
Spoko, to kończę streama.
Jak już coś debil.